Cześć! Oto Magic Clip, modna torebeczka księżniczki od Disneya. Zestaw ten składa się z torebki i w tym wypadku z księżniczki Belli, do której mamy dołączone dwie sukienki. Zestaw jest zapakowany w tej oto właśnie torebce. Oprócz tego możecie dokupić do tego zestawu inne lalki, inne księżniczki. Roszpunka, Arielka, Kopciuszek. Jeśli chodzi o ubranka Magic Clip, można je zdejmować i zakładać bardzo łatwo i szybko. Są one bowiem idealne do zabawy poza domem. W tym podróżnym asortymencie dziewczynki znajdą dwie bohaterki z bajek, Kopciuszka, a także Bellę. Winylowe torebki mają kształt serca i są fantastycznym miejscem dla lalek i ich ubranek. Każda lalka jest sprzedawana oddzielnie. Zobaczcie, jak możemy zmienić Belli sukienkę. I ubieramy ją w inną. I tak oto zmieniliśmy sukienkę ze złotej na różową. Możemy ją również przebrać w jeszcze jedną sukienkę, tym razem niebieską. A nasze akcesoria możemy schować do torebki i zabrać ze sobą w każde miejsce. Jeśli taki zestaw Ci się spodobał, musisz go koniecznie mieć. Znajdziesz go na naszej stronie megadyskont kropka p l.